Siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Właśnie skończył się kolejny podcast, jeśli chodzi o Diablo cztery i tym razem też było trochę informacji z Immortal, ale ja oczywiście skupię się na Diablo cztery. Jak będzie wyglądał najnowszy sezon, nowe rzeczy i w ogóle wszystko. Jestem trochę zmęczony, dlatego jedziemy. Przede wszystkim już teraz za chwilę otrzymamy patch jeden zero cztery, gdzie będzie dużo napraw. Najważniejsza informacja dla nas to to, że Helltide'y, czyli skrzynie te, będą mogły dropnąć przedmioty unikalne, co pomoże nam, oczywiście ta zmiana będzie również przyszłościowa, będzie pomocne w target farmieniu, czyli jeśli potrzebujecie jakiegoś unika do swojego buildu, właśnie Helltide'y prawdopodobnie będą najlepszym sposobem, aby te unikalne przedmioty pozyskać. Sam sezon wystartuje za dwa tygodnie, dokładnie dwudziestego lipca. Hearts of the Malignant, czyli złośliwe serca, będą dostępne. I tutaj najważniejsza informacja, aby cieszyć się sezonową postacią, będziecie musieli ukończyć główny wątek fabularny i na końcu jeszcze wspomnę o kilku dodatkowych rzeczach, które warto zrobić przez te dwa tygodnie, aby w pełni cieszyć się tym sezonem. Sezon będzie oparty wokół historii, będzie całkiem nowa historia wprowadzona do gry, dlatego warto, warto skończyć fabułę, bo dopiero po ukończeniu głównego wątku fabularnego w grze sezon będzie odblokowany, ponieważ ta historia tych złośliwych serc jest to osobna historia odbywająca się w otwartym świecie Diablo, także tutaj za wiele nie wiemy, jeśli chodzi o to, jak to będzie wyglądało. Mamy wprowadzoną nową postać N P C, która właśnie zwalcza te złośliwe serca, ale o co w tym wszystkim chodzi? Otóż w pewnym momencie będziemy spotykać moby właśnie zakażone tą złośliwością, zjadliwością i po pokonaniu tego mobka będzie wypadało z nich serce. Klikniemy to i wyskakuje mocniejsza wersja elity, którą właśnie pokonaliśmy i kiedy ją zgładzimy, właśnie otrzymamy to serce, które możemy pozyskać i wsadzić sobie w socket, ok? Możemy wsadzić sobie go w socket na amulecie czy też na pierścieniu i te serca będą miały trzy czy cztery rodzaje kolorów i różnych rodzajów umiejętności, które będą no naprawdę potężne, praktycznie tak jak legendarne umiejętności będą, no namieszają trochę z tego, co powiedzieli nam twórcy, będą na przykład mogły umożliwić nam nowe, zupełnie szalone buildy, także czeka nas znowu ciekawe kombinowanie, jeśli chodzi o nasze postacie. Dlatego jeśli chcieliście na przykład stworzyć taką samą postać, to będzie ona cały czas świeża i ciekawa dzięki tym mocom, których będzie aż trzydzieści dwa. Także całkiem sporo, całkiem sporo kombinowania, jeśli właśnie chodzi o to dopasowywanie tych przedmiotów, które będą dropiły z odpowiednim socketem, z odpowiednim kolorem, potrzebujemy odpowiednie serca i tak dalej. Oczywiście wraz jak progresujemy z grą, będziemy odblokowywać nowe poziomy trudności, to już znamy, prawda? Tier jeden, dwa, trzy i ostatni cztery. I podczas naszej podróży będą wypadać nam te serca z tych złośliwych, spaczonych mobów elitarnych. I, I oczywiście jeśli wypadną nam z wcześniejszego etapu gry, będziemy mogli, tak jak pieczęcie do lochów koszmarnych, będziemy je mogli przetapiać, przerabiać i tworzyć sobie troszeczkę lepsze rzeczy. Również jeżeli będziemy chcieli konkretnie znaleźć jakieś właśnie te serca złośliwe, będą konkretne lochy, których występowanie tych złośliwych elit będzie większe, będzie większe, więcej nasycenia tymi, że potworami, gdzie łatwiej będzie po prostu je zdobywać, farmić i tak dalej. Podejrzewam, że będzie to wyglądało mniej więcej tak jak drzewo szeptów, gdzie będziemy mieć zaznaczone na mapie, któreż to lochy gnieżdżą właśnie te zakażone, złośliwe potwory. Oczywiście sezon przyniesie nam nie tylko nową historię, ale również nowe bossy, nowe przedmioty unikalne i legendarne, także będzie sporo świeżości i sporo nowych rzeczy do odkrycia przez graczy. Oczywiście wiele pytań, jeśli chodzi o sezon, powstało, zwłaszcza jeśli chodzi o Battle Pass i mechanikę sezonu. Z tego, co powiedzieli twórcy, to raczej mechanika sezonu sama nie będzie przechodziła do normalnej gry. Oczywiście sezon wygląda tak, że rozgrywa się sezon, trwa, kończy się i wtedy postać ma przejść na twój główny realm, czyli tak zwany Eternal Realm, to co gracie teraz. Oczywiście jest softcore, hardcore i tak samo będzie z sezonami. Sezon rozegrałeś, przechodzi to na softcore, jeśli grałeś softcore ta postać. Natomiast e, oczywiście w trakcie grania sezonu będzie tak zwana podróż sezonowa i tutaj mamy siedem poziomów właśnie tej podróży sezonowej, gdzie będą różnego rodzaju zadania, achievementy i po prostu rzeczy do zrobienia, za które będziemy zdobywać favor i również grając po prostu ten favor będziemy zdobywać i przechodzi on i możemy go skierunkować do naszego Battle Passa. Battle Pass będzie darmowy, nie trzeba wydać ani grosza za Battle Pass. Oczywiście jeśli chcemy kupić jakiś premium Battle Pass, tylko i wyłącznie dodatkowe kosmetyki, przedmioty transmog będą za to dostępne. Nie będziemy mogli kupić żadnej mocy czy też przewagi. Oczywiście za wykonanie tych najtrudniejszych zadań z tej podróży sezonowej będziemy otrzymywać specjalne kosmetyki, no i w miarę napełniania Battle Passa również otrzymamy różnego rodzaju nagrody z mniejszych kosmetyków, z różnych takich rzeczy, ale również bardzo ciekawą rzeczą jest Smoldering Ashes, czyli popioły. Popioły, któreż to można potraktować jako dodatkową walutę, gdzie będziemy mogli ją wykorzystać na swojej postaci i wzmocnić ją. Na przykład będziemy mogli wydłużyć sobie czas działania naszego eliksiru z trzydziestu minut do pięćdziesięciu, zwiększyć tornsy i tak dalej. Oczywiście jest to wszystko limitowane i również jeśli postępujemy w Battle Passie i zdobędziemy to zbyt szybko, jest y, oczywiście próg levelowy zamknięty, czyli jeśli zdobędziesz tą walutę, nie możesz jej wykorzystać, dopóki nie, na przykład nie osiągniesz dwudziestego poziomu, co ma zapobiec temu, żeby gracze, którzy mają ten Premium Battle Pass albo zdobyli szybciej tę, tę walutę w Battle Passie, wykorzystali ją również szybciej. Oczywiście pokryłem już trochę to w moim poprzednim materiale, jeśli chodzi o to, co nadciąga do Diablo, ale jeśli w tym momencie odkryliście renomę, a właściwie Fog of War, czyli tę mgłę wojny, która zasłania wam mapę, wszystko to przejdzie również na postać sezonową i również renoma związana z odkryciem tych zakrytych miejsc również będzie dodana do waszej puli, tak samo jak kapliczki Lilith, czyli jeśli odkryliście je wszystkie, dostaniecie wszystkie bonusy na swojej nowej sezonowej postaci za kapliczki Lilith, za renomę, za odkrycie tychże kapliczek oraz renomę za odkrycie mapy i również mapa będzie dla was odkryta. To oczywiście pięć dodatkowych skilli, punktów umiejętności dla naszej postaci do wykorzystania oraz dziewięć potionów zdrowia, co stanowi na początku dość dużą przewagę. Krótko mówiąc, teraz przez te dwa tygodnie, jeśli jeszcze nie ukończyliście kampanii, powinniście to zrobić, aby cieszyć się sezonem i startem sezonu właśnie dwudziestego lipca. Również warto byłoby odkryć jak najwięcej terenów z mapy i skolekcjonować wszystkie kapliczki Lilith, ponieważ te wszystkie benefity przeniosą się na waszą postać sezonową. I oczywiście, jak już wspomniałem, kampania jest tym wymaganym czynnikiem, ponieważ kampania się skończyła, nasza postać funkcjonuje w świecie Diablo i wtedy dzieje się właśnie ta nowa historia, która uderzy dwudziestego lipca, ale, ale ten patch będzie wgrany dużo wcześniej, bo około osiemnastego lipca i wtedy, jeśli zalogujecie się właśnie tą swoją postacią, na której odkryliście jak najwięcej, wtedy gra jakby zaupdate'uje, zaktualizuje wasz postęp i powie: ok, odkryli całą mapę i wszystkie kapliczki Lilith, czy tam jej część, i to wtedy zostanie przetransferowane do sezonu. Dlatego zalogujcie się właśnie po tym osiemnastym albo zanim się sezon zacznie, musicie się pierwszą swoją postacią, gdzie najwięcej żeście zrobili w grze, zalogować, żeby zaliczyło wam ten postęp. Zadawano również różnego rodzaju pytania dla game devów i tutaj zapytano o respec postaci, czyli zmianę całkowicie, jeśli zdecydujemy grać jakimś innym stylem gry. Bardzo ciekawa zmiana, w przyszłości ma zostać dodany zwój amnezji, który pozwoli naszej postaci zapomnieć wszystkie punkty umiejętności, jakie mamy wsadzone. Tak, dobrze słyszeliście, nie tylko chodzi o punkty umiejętności naszego buildu postaci, ale również wszystkie paragony. Także nie będzie trzeba już mozolnie wyciągać tych wszystkich paragonów pojedynczo, ale jeśli kompletnie chcecie, chcecie, jeśli kompletnie chcecie sobie, jeśli kompletnie chcecie zagrać nowym buildem, to wystarczy kliknąć ten zwój i całkowicie zresetować swój progres bez żadnych dodatkowych kosztów. Nie trzeba wydać ani jednego złota za to. Wspomniałem, mechaniki sezonowe nie będą przechodziły na ten główny realm, czyli po skończeniu sezonu nagle grając normalną postacią na tym wiecznym realmie nie będziemy znajdywać z, z tych serc i nie będziemy spotykać tychże zjadliwych, złośliwych mobów. Natomiast jeśli deweloperzy wymyślą coś, co bardzo im się spodoba, będzie świetne, będzie nierozłączną częścią świata Diablo albo spodoba się nam, graczom, w, tam, w, ty, w takim wypadku właśnie przejdzie to prawdopodobnie na główny real. Sezony będą trwały minimum dwanaście tygodni, także sporo czasu, aby się nacieszyć, skompletować te wszystkie wyzwania. Dlatego powiedzcie mi w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie. Ja jestem trochę zmęczony, więc jeśli o czymś zapomniałem, koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. A wy jesteście podekscytowani na nadchodzący sezon w Diablo cztery? Ja zdecydowanie zobaczę, co mogę jeszcze zrobić, aby dokoksać swoją postać maksymalnie i ruszyć z tym nowym sezonem. Zapowiada się to ciekawie, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu. A jeśli chcesz więcej informacji o Diablo i o świecie gry, koniecznie kliknij te wideo.